I hehehe, wracamy do serii Rise of Tomb Raider. Ostatnio pomogliśmy córce wodza. Tak, tak. Dostaliśmy nowy gadżet, linkę. Ja się tam. What? Może ja źle poszłem, nie sprawdziłem właśnie. Nie no tam. Tu jest. What? Co to było? O, nagranie. Znaczy zapiski.
Oto wasze zadanie na dzisiaj. Przynieście mi zwierzę z piórami. Ptaki latają nad naszą doliną głównie za dnia, a z zapadnięciem zmroku kryją się w swoich gniazdach. W oddali widzieliście mewy i inne gatunki. Te powszechnie występujące wystarczą, by zaliczyć dzisiejszą lekcję. Ale świadczyć będą również o braku ambicji. Uczniowie, którzy chcą mojego uznania, winni udać się nocą w góry. Myszołów zrobi na mnie wrażenie. Zanim zapytacie, kury z okolic naszych osad przybyły tu wraz z naszymi przodkami. Przyniesienie oswojonego ptaka z maminego podwórka nie zaliczy zadania.
Dlaczego? I co ja mam takie cholerstwo polować? Aha. Dobra. Strzelba. O kurde, jest. Nie. Fuck, co ja miałem zrobić? Może nie tu. Może jestem tępy. What? Naprawdę byłem tępy.
Żyjesz. Dobrze.
O!
Zabraliśmy większość rannych w bezpieczne miejsce, ale najeźdźcy wrócili. Zajęli górną wioskę. W dolinie jest więcej naszych. Przygotowują się do kontrataku. Każda pomocna dłoń jest mile widziana. Jeśli wracasz do wioski, uważaj na siebie.
A światełko mi świeci tu. Ale dziwne. Patrzcie, tam. O. Co tam jest? Może coś mi zaznacza. A, patyki mi zaznacza.
Witaj.
Tak, witam, witam. Tam. To nie będzie proste na pewno.
Nie sądzę, aby tubylcy stawiali zbyt.
Już po.
Macie jakiś grzyby? Miałem jednego, którego mogłem dostarczyć, ale premia nie była warta zakupu.
Tak. Jeden się poddał, a zwierzchnicy patrzyli. Musiałem go oddać.
Zabierają ich do starego więzienia?
Tylko tych, którzy mogą wiedzieć coś o Atlasie. Konstantin zada im garść pytań. Resztę trzymają w pobliżu katedry.
Hmm. Ktoś dobrze się zabawi.
To muszą być oni. Miałem nadzieję, że będą ciągnąć słomki o to, kto dostanie tę fuchę. No cóż, jak długo tu pracujesz?
Kilka miesięcy. Ale to moja pierwsza prawdziwa robota. Od wieków nie byłem w akcji. Zapomniałem już, jak to się robi. Ty?
Pracuję dla Konstantina od jakiegoś roku. Polecił mnie dawny towarzysz broni. Przedtem pracowałem dla rodziny w Kijowie. Musiałem ulotnić się z miasta.
Czy zawsze jest tyle okazji?
Nie, to jest, to jest wyjątkowy przypadek.
Mam tu ostrzał! Widzę intruza! Mam tu ostrzał!
Nie dobra, jeden po, z kilku pozbytych. No kto mnie zobaczył?
Ma pusty magazynek! Zdejmijcie ją!
Sam masz pusty. To ci wygląda jak puste.
Jak ja raz to robiłem, teraz mi się po prostu nie chciało, ale tu się da zrobić to fajnie po cichu. Ale to jest wieloletni, wiele, trzeba wiele razy próbować, resetować, próbować, resetować, próbować, resetować. Tu się człowiek bardzo szybko męczy tym. A mi się wyjątkowo dzisiaj nie chce robić po cichu. Mm, którędy? A, tu. Nie, tu. Tu.
Najemnicy mogą dokończyć patrol, ale nas potrzebują w bazie. Zostawcie ich samych.
Zrozumiałem? Droga wolna.
Potwierdzam.
Oj, oj. Tu jest masakra. O. Tu na pewno od razu już mówię, że zginę kilka razy. Nie, ten jest obserwowany. Kto go obserwuje?
Jest tam kto? Nieprzyjaciel!
Dobra, dupa. O, super, o!
Ukraińca, osłaniaj mnie! Zajmuję pozycję!
Spieprzaj. O, fuck. Ojejku. Już mi się to chciało grać dzisiaj.
Ja się przy... Bo tu jest cała masa tych typków w zbrojach i to jest wkurzające.
Dobra, gdy przeczeszemy teren, możecie dołączyć do reszty.
Czego dokładnie szukamy?
Dowództwo uważa, że Atlas znajduje się pod katedrą. Szukamy czegoś, co...
Uwaga, coś widziałem.
Ktoś tu jest! Obrona! Jestem pod... Idę na pozycję! Pilnujcie jej! Ruszamy!
No zobaczymy, może przeżyję.
Mamy zabitego! Jeszcze trochę jest koniec!
Gówno, prawda? Dobra, wygrywacie. Uś, nie mam żadnych liści.
Obrona! Kurwa, zgubiliśmy. Zajmuję pozycję!
A ten skąd wie?
Jestem pod ostrzałem!
Ty, mądry! Idź się baw z innymi.
Jest odcięta! Nie żyje. Przeładowuję! Jest ranna! Osłaniaj mnie!
Widzę ją.
Kto we mnie strzela? No... Kurwa mać. Nie chcę mi się po prostu. Się dzisiaj nie chcę w to grać.
Mamy kontakt! Robi się! Tam jest!
A teraz nie wiedzą, tak? Ilu ich jeszcze?
Osłaniaj!
Osłaniaj mnie!
Kończymy sprawę!
Kryję się.
Widzę ją!
Mam straty!
No ilu w tych zbrojach jest typków? No ich jest za dużo, ja nie mam tyle, ja nie mam w, w, co, w czym w nich strzelać. Ostatnia próba, jeśli dzisiaj mi nie, jak to mi nie pójdzie, to ja sobie dzisiaj daruję, bo ja po prostu nie mam ochoty zagrać w tą grę.
Mam ją, tam jest! Strzela do mnie!
Spierdalaj. Przeżyłem. Ach. Pamiętam, że był taki fajny trik. Nie, nie było. To może nie ta gra. Nie ta część, nie pamiętam. Ale tego, ja po prostu tego bardzo obozu nie lubię, bo ten obóz jest tak cholernie trudny. To jest po prostu tyle ludzi, że to jest naprawdę aż ciężko ogarnąć.
Co powiedział?
To nie do niego należy decyzja, ale poleci nas. Potem będzie swego rodzaju ceremonia inicjacji.
To wszystko? Tylko tyle może zrobić?
Słuchaj, niektórzy z nich pracowali na kontrakt przez lata, zanim Trójca przyjęła ich w szeregi. Musisz być cierpliwy, wymagają czegoś więcej niż zasług.
To znaczy?
Trzeba złożyć przysięgę, a potem jest ceremonia. Mówi, że wkrótce się przekonamy.
Zaczęli już operację w katedrze?
Dużo beczek.
Lada moment zaczną. Niecałą godzinę temu przylecieli z ciężkim sprzętem. Ana już tam. Zbliża się, jesteśmy pod ostrzałem!
Aha, fajnie.
Tam jest! Otworzyć ogień!
Uuu, Uuu. A ja nie mam tej zdolności wykupionej, co jest mi potrzebna tu. Ojejku. Bo typek beczkę mi zasłonił.
Co powiedział?
To nie do niego należy decyzja, ale poleci nas. Potem będzie swego rodzaju ceremonia inicjacji.
To wszystko? Tylko tyle może zrobić?
Słuchaj, niektórzy z nich pracowali na kontrakt przez lata, zanim trójca przyjęła ich w szeregi. Musisz być cierpliwy, wymagają czegoś więcej niż zasług.
To znaczy?
Trzeba złożyć przysięgę, a potem jest ceremonia. Mówi, że wkrótce się przekonamy.
Ty, ty giniesz.
Atakują!
No jak?
Mamy zabitych! Trafiłem!
Osłaniam cię!
Sz.
Co powiedział?
To nie do niego należy decyzja, ale poleci nas. Potem będzie swego rodzaju ceremonia inicjacji.
To wszystko? Tylko tyle może zrobić?
Słuchaj, niektórzy z nich pracowali na kontrakt przez lata, zanim trójca przyjęła ich w szeregi. Musisz być cierpliwy, wymagają czegoś więcej niż zasług.
To znaczy?
Trzeba złożyć przysięgę, a potem jest ceremonia.
Bla, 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 bla.
Mówi, że wkrótce się przekonamy.
No, nikt go nie widzi.
Zbliża się!
No!
Jesteśmy pod ostrzałem! Mamy straty!
Dziś jest po prostu... Dzisiaj nie jest po prostu mój dzień w tym grę. Nie, dzisiaj nie jest mój dzień. Wiecie co, to będzie koniec odcinka, po prostu ja dzisiaj nie mam tak nastroju, żeby w to grać.
Co powiedział?
Coś mnie... Dzisiaj mnie coś tak irytuje strasznie. Ogólnie cały dzień taki mam, że ja sobie dzisiaj daruję. Sorry, tutaj się kończę, za dużo nie zrobiłem, mówi się trudno. Więc na razie, cześć i pa.